Pogotowie dla tych, co zaraz strzelą sobie w łeb.
Jest aż tak źle?
Chciałam zgłosić, że dojdzie do morderstwa.
Chwila, ale mówiłaś, że zagrożona jest twoja głowa, a nie czyjaś.
A ma to jakieś znaczenie? Poleje się krew, jeśli zaraz mi nie pomożesz, to...
Przede wszystkim oddychaj. Jutro matura, więc relaks. Wdech i wydech. Okej. I teraz powiedz mi, o co chodzi.
Wiadomo. O moją... Widzisz? A matma leży.
No weź mi nic nie mów. Ja też mam już dosyć tej całej matmy. Nic jutro nie napiszę.
Ja nawet na nią nie pójdę. Nie ma szans.
Nie żartuj. Jesteś przecież najlepsza w klasie.
Byłam, dopóki moja stuknięta siostrzyczka chodziła do szkoły i mogłam spokojnie... Zuza! Tak jest cały czas. Zuza! Chodź się bawić, Zuza, nudzi mi się, Zuza!
Przynajmniej nie jesteś sama, a ja? Mama na Islandii, a ojciec non-stop na dyżurze.
Nawet nie wiesz, jaka z ciebie szczęściara. Ta smarkula nawet z bąblem nie chce iść na spacer. I jak ja mam się uczyć?
A musisz?
Muszę kogoś udusić.
Ale bąbla czy Hanie?
Jedno i drugie.
A pies co ci zrobił?
No sikać mu się chce. Jakby nie miało kiedy.
Zuzka, panikujesz.
Dostanę mniej niż dziewięćdziesiąt procent i starzy mnie ukatrupią.
Aha, więc to o to chodzi.
Mój ojciec nie cierpi przegrywać.
Tylko że to nie on będzie pisał ten egzamin.
Ale on płaci za studia, to znaczy za rekrutację, żebym mogła pojechać do tych całych Stanów.
Wiesz co? A może ty faktycznie jutro nie przychodź?
Na maturę? Źle się czujesz?
Jak sobie pomyślę, że pojedziesz tak daleko i stracę najlepszą przyjaciółkę.
Nie jedź! Nie jedź! Już będę grzeczna. Obiecuję. O kurde. Zadziałało.
Co zadziałało?
No to twoje pogotowie.
Widzisz? A marudziłaś, jak je zakładałam.
Czasem się mylę, to fakt. Ale jutro tego nie zrobię na maturze. Dzieci do trzynastu lat nie mogą wychodzić same.